Cześć, tu Minecraft Kilof. Dzisiaj, jak obiecałem, pójdziemy sobie na pająki. <sighs> No. I sobie pójdziemy poekspić i zobaczyć, jak nam idzie z tymi pająkami, czy nam coś, czy nam dużo życia odbierają. Bo ja dawno tutaj nie byłem, w tej grocie. I te pierścień i naszyjnik to sobie kupimy w wtorek. Ciekawe, ile nam odejmują. Ty, no mało, mało. 4 mi odjął ten. Ten. Dobra, to możemy tutaj expić. A ten. Oj, więcej. Ale możemy tutaj expić, no. Spokojnie. Tylko to takie czarne sierści biorę. Nie wiem dlaczego, ale reszty nie biorę. Zbijemy ósmy i założymy ten miecz, ten zdejmiemy, potem na dziewiąty i w ogóle pająki, jak będziemy mieć ten miecz na dziewiąty, w ogóle nam nic nie będą odejmować. Bo tu jakiś szósty kręci. 4. Zauważcie, że to jest wartość ma większą, bo 150. A te oczy żaby mają 100, więc jest duża różnica. O 50. No zaraz level wbijemy. Te odcinki będą pierwsze nudne, ale potem się będą rozkręcać. Więc... O, już jeden potworek i ósmy level. Odejmują nam teraz coś. 509. O, też nam coś odejmują. O, nawet dużo. Nie wiem w ogóle. Czy tu opłaca się expić, czy potem gdzieś na 10. wyruszyć, czy... Nie no, może ja tu będę expił do 12 albo do 11, bo tu dobrze exp leci i te takie... Jeszcze potem sobie pójdziemy na żaby.
Nie no, wyekspimy się do 9 i skończymy odcinek. Nie wiem, czy w ogóle zdążymy wyekspić się. O, już tu się zespiły, a potem się tam zespią i wbiłem 9, to one nic nam nie będą odejmować. Te pająki. Teraz to nam trochę odejmują. Ale potem nie będą. O, już tak szybko wbiliśmy. Który level? 6. Będzie nam wybijał Przegrał. Ja nie mogę. A ja sobie mówię, będzie nam wybijał. Przegrał. Chciałem powiedzieć, że będzie nam wybijał expa, ale tu już dedł, to dedł. Już mało expa do następnego levela. Jeszcze tylko 556. To ja tych jadów nie biorę. Niepotrzebne mi są. W ogóle. O, jeszcze 302 expa. 236. To jeszcze mało, mało, mało. Jeszcze parę zabijemy ich i będziemy mieć level. Nie wiem, czy dwóch, może więcej. No, a w następnym odcinku też będziemy grać, znaczy expić się na pająkach do 10, ale nie, nie do 10, do 12 chyba, albo do 11. Już 9. Założymy sobie ten miecz i spróbujemy. Mamy 571 życia. Ej, no trochę nam odjęły. A, bo muszę mieć tą kolczugę taką na 9. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.